Witam wszystkich miłośników kaktusów. Niestety, ale sezon kaktusowy praktycznie się już skończył. Dlatego w tym odcinku poradnika kaktusowego opowiem Wam o tym, jak przygotować swoją kolekcję do zimy. Spoczynek zimowy jest trudnym okresem dla kaktusów i to nie tylko ze względu na niską temperaturę, która na zimowisko powinna wynosić około 5-10 stopni, przynajmniej dla większości gatunków kaktusów. Moim zdaniem równie niebezpieczna jak niska temperatura jest duża wilgotność. A w Polsce powietrze zimą niestety, ale jest naprawdę mocno wilgotne i to powoduje, że ryzyko infekcji grzybowej mocno wzrasta. Dlatego idealne zimowisko dla kaktusów powinno być chłodne i suche. Niestety ciężko zapewnić takie warunki, także na moim zimowisku wilgotność powietrza jest zbyt duża. Dlatego w tym odcinku powiem Wam, jak przygotować swoją kolekcję kaktusów do zimy, tak aby ryzyko infekcji grzybowej było jak najmniejsze. Najważniejsze w przygotowaniu kaktusów do zimy jest zapewnienie im odpowiedniej wilgotności podłoża. Musi ono być suche jak wiór. Kaktusy na zimowisko mogą trafić dopiero po całkowitym przeschnięciu substratu. Dlatego bardzo istotne jest, kiedy po raz ostatni w roku podlejemy nasze rośliny. Moim zdaniem takie podlanie powinniśmy zrobić najpóźniej do połowy września. Przy dobrych prognozach pogodowych można ten termin przesunąć na koniec września. Kaktusy na zimowisko przenoszone są mniej więcej na początku listopada, w zależności od warunków atmosferycznych. Do tego czasu substrat na pewno przeschnie. Oczywiście pod warunkiem, że podłoże jest dostatecznie przepuszczalne. Podlewając ostatni raz w roku kaktusy nie trzeba, ale można dodać profilaktycznie do wody jakiś środek przeciwgrzybowy. Z uwagi na warunki panujące na moim zimowisku, ja przeważnie tak robię. I tak też zrobiłem w tym roku. Zastosowałem Magnicur, dawna nazwa to Previcur, ale można zastosować jakikolwiek środek przeciwgrzybowy, np. Topsin. Pamiętajcie tylko, że w przypadku działania profilaktycznego lepiej zastosować mniejszą dawkę od zalecanej przez producenta. Kolejną istotną czynnością jest pozbycie się z kaktusa owoców i przekwitniętych kwiatów, ponieważ w czasie zimy mogą one zacząć gnić, a potem ten proces oczywiście przeniesie się na całą roślinę. To w tej chwili robię na filmie i usuwam z widocznej mamilarii owoce. Nie wiem, czy są one wynikiem samozapylenia, czy jakiś owad przeniósł pyłek z innej mamilarii. Wiem, że ja tej mamilarii nie zapylałem, a jak nie wiem, jakie jest pochodzenie owoców, to je wyrzucam. Owoców już nie ma, pozostało pozbyć się przekwitniętych kwiatów. I tak samo postępuję w przypadku innych moich kaktusów.
W przypadku widocznego na ekranie notokaktusa skopa trzeba użyć trochę siły, aby wyrwać te uschnięte kwiaty. Ale udaje się to bez większego problemu. Jak widzicie, ten kaktus ma jeszcze jeden pąk kwiatowy. Jego zostawiam. Roślina powinna go sama zrzucić. Ten materiał nagrywałem na początku września, więc jest jeszcze jakaś niewielka szansa, że ten kaktus po prostu zakwitnie. Chociażby rok temu w połowie września zakwitły mi dwie hybrydy Echinopsis. Więc jakaś szansa na kwiat jeszcze jest. Ostatnią czynnością, jaką wykonuję przed zimą, jest pozbycie się odrostów. Tych, które chcę ukorzenić, a także tych, których chcę się pozbyć, ponieważ roślina wytworzyła ich zbyt dużo. O tym, w jaki sposób odłączyć odrosty od rośliny matczynej, opowiadałem Wam w pierwszym odcinku mojego poradnika kaktusowego. Jeśli jeszcze ktoś go nie widział, to zachęcam do nadrobienia zaległości. I to już wszystkie czynności, jakie wykonuję przed zimowaniem kaktusów. A Wy jak przygotowujecie swoją kolekcję do zimy? Proszę, napiszcie mi o tym w komentarzach. Mam nadzieję, że dowiem się od Was czegoś nowego. A ja się z Wami już żegnam i zarazem zapraszam Was za tydzień. Będzie mega odcinek. Do usłyszenia, pa pa! No dobra, może jeszcze się pozbędę tego jednego odrostu, który nie bardzo chce ze mną współpracować. Ale zaraz my sobie z nim poradzimy. Pęceta, skalpel i sprawa załatwiona. Teraz już znikam naprawdę. Do usłyszenia za tydzień.